Witam Was bardzo serdecznie po bardzo długiej przerwie. Dzisiaj tak w ramach rekompensaty otworzymy sobie nie wiem ile paczek, 10 rzadkich piłkarzy 85+. Na pewno 3, na pewno 4, myślę. W opisie będzie, ile otworzymy. Ogólnie chcę wam się pochwalić moim składem. Wiem, że to koniec FIFA, ale myślę, że fajnie to ułożyłem. Znaczy ogólnie miałem tylko Richarlisona w klubie i Akunię. I tak to nikogo już nie miałem. I zrobiłem te paczki, bo przepaliłem Benzemę i Chilwella. I potem mi się to tak cały czas zwracało, więc się opłacało i patrzcie, jak sobie składzik suszyłem. Myślę, że bardzo fajny. Oczywiście tutaj sobie dałem na podniszczenie oceny, żeby mi dobierało słabszych zawodników. No i co, no bez zbędnego przedłużenia. Zaczynamy otwierać. Tocy mają pierwszeństwo, także albo Team of the Year jeszcze może być, Toty. Oczywiście Walkout. To jest Team of the Season. O, 9-2 on ma chyba. No kurde, no nie za dobrze, nie za dobrze. Właśnie Lewandowskiego wczoraj trafiłem wieczorem. O nie! Verratti duplikat. No to muszę go przepalić. Najgorzej. Nie, to sobie zrobię tak. Kurde. Ale w sumie lepiej, bo mamy większą ocenę. I od razu sobie przepalimy na następne paczki. Przepraszam, jak będziecie słyszeli auta jadące w tle, ale mam otwarte okna, mieszkam blisko drogi. Albo po prostu zrobię cięcie i jak już będę otwierał paczki, to wtedy wznowię nagrywanie. Dobra, przepalamy składzik na kolejną rozbudowę. Dobra, wcześniej zaczynaliśmy od drugiej, to teraz od pierwszej zaczniemy. Aha, jeszcze Verratti.
Tots. Haaland. No nie, ja go tak go nie lubię. Nawet 9-5 to do przepałki od razu pójdziesz. Kessie, okej. Ale teraz sypło fajnie. Ben Yedder. Fajnie sypło. A jeszcze jedna paczka. Lecimy. Teraz Toty. Taki Toty Ronaldo. No, nie pogardziłbym. Jest Tots. Anglia. Sancho. Okej, 96. 96. Też bardzo dobry traf. Znaczy, no na ten etap gry, no to już wiadomo, słabe, ale... Co to jeszcze mamy? Nani, Barnes, Alaba, Andre, Ansu Fati, Zakaria, Adama Traore, Kessie i Godin. Dobra, to ich przepalimy sobie. To też zrobię cięcie i widzimy się, jak już będę otwierał paczki. Dobra, zrobiłem kolejne dwie paczki. Także... A, znowu Godin. Teraz losowo. Dobra, druga paczka. Proszę, taki Ronaldo, Cristiano, Portugalia, Brazylia. Nie, kurde. A jeszcze Mbappé, jakbym Mbappé trafił, to... Okej, no to jest taka jedna ze słabszych paczek, jaką do tej pory miałem. Lecimy z kolejną. Jeszcze myślę, że z trzy będą paczki, bo fajne są i fajne karty z tych paczek lecą. Nie, nie, drugi Lewandowski, ja nie mogę. Drugi Lewandowski. Robert, ciebie muszę przepalać. No nie. Ile tych duplikatów? No i co ja z tym teraz zrobię? Najgorzej. Będę musiał przepalić, no ale... Ajaj, znowu Godin. <laughs> Dobra, to będziemy się widzieli znowu, jak będą kolejne paczki. Dobra, kolejne dwie paczki. Lewandowski przepalony. Ach, proszę, proszę, coś dobrego, proszę. Tots. Mertens. Okej, 95, to też bardzo dobry traf. Mogło być gorzej o wiele, ale też mogło być lepiej. Ale nie narzekam, dwa razy Lewandowskiego trafiłem, to Gomez. Okej, dobra, bardzo dobra ta paczka. Dobra, lecimy z kolejną. To ty. Hiszpania. Ramos. <laughs> Ja nie mogę. Przecież te paczki są chore. Tam jeszcze... Ciekawy jaki to... Jeszcze może być jeden toty. Ja cię kręcę. Aha. No ale jest toty. Dobra, lecimy z kolejnymi paczkami. Dobra, teraz będzie już ostatnia paczka. Na dzisiaj z 10 rzadkich 85+. Także zakończmy to w stylu jakimś. I może potem jeszcze zrobię jakąś rozbudowę czy coś. Na przykład 9,2+. Okej, Tots. Jezus Maria, nie, ja już miałem takiego, że to może być Messi, nie? Ja nie mogę. Dobra, co jeszcze będzie w środku? Te trafy to są z tych paczek, opłaca się je robić, polecam wam. No i znowu tyle duplikatów, ale dobre overale, także będą na różne rozbudowy, które może teraz jakąś zrobię. Sprawdzimy jakie są. Czy się opłaca w ogóle jakąś robić jeszcze? W sumie to bym mógł zrobić. O, może TOTS lub FOF do wyboru sobie zrobimy, tak. Ikonę bym zrobił, ale... Ikona historię. 3 tylko, to ja to robię. 8, 5, 8, 6, 8, 7. Robimy to. Dobra, to jak będę przepalał jak przepalę wszystko, to wtedy wam nagram. Dobra, przepalam ostatni skład na ikonę i poleciała.
Jeden z trzech ikona historia. Proszę. Proszę coś dobrego. Proszę. Kurde. No i kogo tu teraz wziąć? Miałem czy pod ocenę Pirlo. No 5 na 4. No chyba wezmę Pirlo, myślę, albo nie no, Seedorf. Overmars. Nie wiem, Overmars chyba jest git. Znaczy nie znam się na ikonach, czy są dobre, czy nie, ale dobra, biorę Pirlo. Pewnie z jakiejś niecałe nawet 100 tysięcy kosztuje. Dobra, robimy... W sumie... Co mi szkodzi? Chyba zrobimy sobie jeszcze jedną. Tą rozbudowę albo tą. Tą w sumie... Dobra, to sobie pika teraz zrobimy, żeby dla odmiany. To nagram, jak będę już otwierał pika. Dobra, przepalam ogólnie taki składzik. Tutaj mógłbym dać za... O, czekajcie. Tak mogę zrobić i... Nie, dobra, nie będę kombinował. Mógłbym dać tego za niego, ale to by było bez sensu, bo i tak to dwa zgrania, znaczy dwie oceny, także to tam nie robi żadnej różnicy. Kogo ja tutaj teraz miałem? Nie. On na pewno nie. Chyba to było tak. Nie, teraz nie wiem, jak to było. O, tak. Dobra, to przepalam ten składzik. Nie wiem w ogóle, co w tym piku można trafić. Może jakiś taki Ronaldo? Messi, Neymar? Harry Kane. Albo żart, ja nie no, Harry'ego Kane'a biorę. No. Harry'ego Kane'a biorę, bo w staty, a w sumie Jordi Alba też ma staty spoko, tylko... Nie, tutaj tego bym nigdzie nie wcisnął, także Harry Kane. I zrobimy sobie jeszcze jedną rozbudowę, tą. Także widzimy się już, jak zrobię tą rozbudowę. Dobra, zrobiłem tą jeszcze jedną <clears throat> rozbudowę. A jeszcze jest jedna paczka nawet, to otworzymy sobie ją, może coś w niej będzie. A jednak nic nie ma.
Dobra, i ostatnia paczka. Proszę, dajcie coś na zakończenie. I zostawcie łapkę w górę za tak duży content, jaki dla was zrobiłem. TOTS. Insigne. Okej, on jest dobry. 94. Nawet dobry overall. I co jeszcze będzie w środku? Tu może być jeszcze coś dobrego. O nie, Sanchez w duplikacie.
Wow,
Andres Spinazzola, Adama Traore. No nie, najgorzej. No dobra, no już nie będę robił rozbudów, bo kart za bardzo już nie mam. Także dziękuję wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę za tak duży content. I do zobaczenia, do następnego. Siema!